Przesyłka specjalna.
Przesyłka specjalna. Tego dnia Karolek rozładowywał skrzynię w porcie, gdy nagle natknął się na przesyłkę zaadresowaną do pana Szyneczki. Na skrzyni napisano wielkimi literami pilne. Pi, mruknął Karolek. Co jest w niej niby takiego pilnego? Tomek usłyszał pytanie Karolka. Jeśli przesyłka jest oznaczona jako pilna, to trzeba ją dostarczyć panu Szyneczce jak najszybciej, powiedział. Ja ją wezmę. W tym momencie Gabryś zatrzymał się obok Tomka. Pilna przesyłka wymaga szybkiego pociągu, powiedział. Ja jestem tu najszybszą lokomotywą, więc to ja dostarczę tę paczkę. Gabryś wziął przesyłkę i natychmiast ruszył w drogę. Tomek został daleko w tyle. Dojechałbym do pana Szyneczki równie szybko, mruknął urażony. Gabryś pędził po torach ile pary w kołach i aby być na miejscu jeszcze szybciej wybrał skrót przez wzgórza. Nagle zobaczył czerwone światło. Skały osunęły się i zablokowały przejazd. Gabryś utknął. W tym momencie sąsiednim torem nadjechał Tobik. Pomocy! Zawołał Gabryś. Mam pilną przesyłkę dla pana Szyneczki. Mogę ją zawieźć do doliny, zaproponował Tobik. Dziękuję, krzyknął Gabryś za Tobikiem, który już pognał przed siebie. Grzechocząc i klekocząc, Tobik szybko zjeżdżał do doliny. Tam czekał już na niego Piotruś. Dziękuję za dowiezienie tutaj tej pilnej przesyłki, powiedział zielony parowóz. Teraz mogę ją dostarczyć panu Szyneczce. Pan Szyneczka będzie ze mnie bardzo dumny, trąbił do siebie Piotruś, wesoło mknąc po torach. Kiedy Piotruś wyjechał zza zakrętu, zobaczył przed sobą Kubę ciągnącego dwa nieznośne wagony. Kuba jechał bardzo powoli, bo wagony, żeby zrobić mu na złość, miały włączone hamulce. My chcemy dostarczyć tę przesyłkę, powiedziały nieznośne wagony. Nie wyłączymy hamulców, dopóki jej nam nie przekażesz. Piotruś był bardzo zły, ale wiedział, że pilna przesyłka musiała pilnie dotrzeć do pana Szyneczki. Z ciężkim westchnieniem ustąpił i przekazał ją wagonom. Dość już psikusów, nieznośne wagony, zawołał Kuba. Wagony wyłączyły hamulce, więc Kuba od razu przyspieszył, zostawiając Piotrusia z tyłu. Kuba cieszył się, że to on będzie tym, kto dostarczy panu Szyneczce pilną przesyłkę.
Pędził tak szybko, że dopiero w ostatniej chwili zauważył uszkodzone tory. O nie, jęknął Kuba. Teraz pan Szyneczka nigdy nie dostanie swojej pilnej przesyłki. Przekaż mi tę pilną przesyłkę, dostarczę ją, powiedział Harold, lądując obok Kuby. Wziął skrzynię i odleciał. Harold leciał nad okolicą. Spojrzał w dół i zobaczył Tomka zatrzymującego się na stacji Domkowo. Tomek dotarł jednak na miejsce szybciej niż Gabryś. Gdzie jest moja przesyłka? Spytał pan Szyneczka. W tym momencie wylądował Harold. Ja ją mam, proszę pana, zawołał. Potem opowiedział Tomkowi i panu Szyneczce całą historię paczki. Wreszcie pan Szyneczka otworzył pilną przesyłkę. Ciekawe, co też mogło być w środku. To nowy, piękny kapelusz. W sam raz na dzisiejsze wielkie przyjęcie, powiedział pan Szyneczka, zakładając kapelusz. Jeszcze jedno. Tomku, kiedy pojawi się następna pilna przesyłka zaadresowana do mnie, chcę, żebyś to ty ją dostarczył.
Koniec. Subskrybuj nasz kanał.